Czwartek, Święto Jezusa Chrystusa, Najwyższego i Wiecznego Kapłana. Pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju opisuje nam drugą część próby, na którą Pan Bóg wystawił Abrahama, nakazując mu złożyć w ofierze jego własnego syna, zabić własnego syna. To jest ta część, która już opisuje sam czyn, który chciał dokonać Abraham, tą decyzję na to, że jednak poświęcę swojego syna, skoro chce tego Pan Bóg. I rzeczywiście, kiedy Abraham sięgnął ręką po nóż, żeby zabić swego syna, Pan Bóg wkracza w akcję, interweniuje, jakby mu, i mu tłumaczy, że już zauważyłem czy poznałem, że rzeczywiście jesteś w stanie mnie słuchać, posłuchać każdego mojego rozkazu, każdego mojego polecenia. Opowiadanie jest trudne, nam się wydaje straszne, horrendalne. Można by powiedzieć, że jakieś takie absolutnie nieludzkie, ale skupmy się na tej jednej myśli tylko. W opowiadaniu chodzi o to, w tym przekazie, w tej historii chodzi o to, żeby powiedzieć, że najważniejszym w życiu jest Pan Bóg. Że nawet jeżeli Pan Bóg by zażądał od ciebie rzeczy, która jest dla ciebie najdroższa, to nie możesz odmówić czegoś Panu Bogu. Nie może ktokolwiek na tym świecie być dla ciebie ważniejszy niż Pan Bóg. Nie może być matka, ojciec, nie może być dziecko, nie może być dziewczyna, nie może być chłopak. I dlatego Abraham nazwany jest ojcem wiary. Bo on pokazał nam wszystkim, że można w życiu żyć tak, że Boga się postawi na swoim pierwszym miejscu. I rzeczywiście on postawił Boga na swoim pierwszym miejscu i, i ostatecznie wygrał przecież, wygrał. Posiada potomstwo, jest bardzo ważną postacią dla judaizmu, islamu, dla chrześcijaństwa. pięćdziesiąt cztery przecinek pięć procent ludzi na świecie, czyli Żydzi, muzułmani, chrześcijanie, uważają go za człowieka bardzo istotnego dla, dla swojej wiary. Ale pytanie przy Abrahamie jest takie bardzo proste, nie? Czy, czy jest jakaś rzecz w życiu, którą ja bym nie oddał Panu Bogu? Czy gdyby Bóg mi kazał, czy prosił, żeby tę rzecz oddać, tą osobę oddać, tą relację, tą sytuację, czy bym to zrobił? Pytanie jest mocne, pytanie jest trudne i może odpowiedzi są różne, ale, ale te odpowiedzi pokazują, na ile my naprawdę wierzymy Bogu, na ile wierzymy Bogu, a na ile, a na ile jesteśmy przywiązani do, do pewnych ludzi, sytuacji, rzeczy, które nie chcemy oddać. Nie chcemy oddać. Ile razy się słyszy, że ktoś powiedział, choćby mi Bóg kazał, choćby to było przeciwko Panu Bogu, nie, bo mi się należy, bo to jest moje, bo, bo, bo tak powinno być. Psalmista idzie również w tym kierunku Bo również mówi o tym, że to, co jest najważniejsze, to pełnić wolę Bożą. Nie chciałeś ofiary krwawej ani z płodów ziemi, lecz otwarłeś mi uszy, nie żądałeś całopalenia i ofiary za grzechy. Nie żądałeś, radością jest dla mnie pełnić Twoją wolę. Otóż psalmista zwraca uwagę na to, że nie chodzi o to, żeby dla Pana Boga dużo robić. Nie chodzi o to, żeby nie wiadomo jakie ofiary składać. Chodzi o to, żeby pełnić Jego wolę. I nie mamy tak czasem w domu, nie mamy tak wśród znajomych, że nieraz są ludzie, którzy urobią się jak naprawdę osły, nie? Ja dla ciebie będę więcej zarabiał, ja dla ciebie pojadę za granicę, ja dla ciebie kupię to, ja dla ciebie kupię tamto. Ja cię proszę o to, żebyś pełnił moją wolę. Zrób to, o co ja cię proszę. Zanieś te śmieci, albo przestań gadać, albo przeproś mnie. Nie, to jest niemożliwe. Ja mogę naprawdę oddać ci całą pensję, ale nie jestem w stanie cię przeprosić. Nieraz po prostu chodzi o to, że, żeby zrozumieć, że nie w wielości, w relacji nie chodzi o to, że my wiele rzeczy robimy dla dzieci, albo wiele rzeczy robimy dla męża czy żony. Chodzi o to, żeby go posłuchać, żeby go wysłuchać, żeby zrozumieć po prostu, co on chce. Oczywiście w relacjach międzyludzkich nie może być tak jak z Panem Bogiem, że my będziemy wszystko robić, co druga osoba chce, bo wtedy bylibyśmy niewolnikami. Ale naprawdę zadać sobie pytanie, czy, czy my w życiu czasem za dużo się nie męczymy dlatego, że pracujemy wiele, ale nie dlatego, że ktoś chce, nie dlatego, że ktoś potrzebuje, tylko dla siebie to robimy, dla swojego wyobrażenia, dla, dla naszych po prostu idei. Bo nam się wydaje, że dzieci tak powinny żyć, bo nam się wydaje, że druga osoba powinna to mieć, bo nam się tak po prostu wydaje. Posłuchać, porozmawiać ze sobą. To jest trudne, bo każę wtedy umrzeć mojej woli, nie? Bo, bo, bo ja, ja muszę się po prostu dostosować do siebie. To jest trudne, ale to buduje relacje, to bardzo buduje relacje. I to, co każdy chce człowiek w relacji, żebyśmy po prostu słuchali siebie nawzajem i żebyśmy nie, nie, nie wkładali w swojego myślenia w cudze myślenie, ale słuchając się, siebie nawzajem, potrafili spełnić to, co druga osoba chce. Tak samo w tym, te, w tym samym temacie woli jest Ewangelia, która mówi o Jezusie, który przyszedł z uczniami już do Ogrójca. I w czasie tego konania w Ogrójcu znowu jest przepiękna modlitwa, rozmowa Jezusa z Ojcem, która mówi o tym napięciu tych dwóch wól. Jezus mówi: Ojcze, jeśli to możliwie, niech mnie ominie ten kielich. Wszakże nie jak ja chcę, ale jak Ty niech się stanie. Czyli jeśli, Ojcze, to jest możliwe, to ja nie chcę umierać. Ja nie chcę takiego losu. Ale jeśli, yy, jeśli to jest możliwe, ale jeśli nie, to niech się stanie Twoja wola. Parę lat temu bardzo zaskoczył mnie ten fragment, bo mnie się wydawało, że zawsze, że Jezus to myśli tak jak Ojciec, że wola jest taka sama, że nie ma żadnego problemu. A w tym fragmencie Jezus pokazuje, że On nie chce umierać. Że On naprawdę nie chce umierać. On nie chce umierać i On ma swoją wolę, On ma swoją wizję, czy ma swój plan, ale ostatecznie mówi, nie to, co ja chcę, ale to, co ty niech się stanie. Czyli ja nie chcę, żeby się to stało, ale skoro ty chcesz, to ja w to idę.
To jest piękne pokazanie, że Syn Boży, ktoś, kto był idealny, kto był doskonały, kto był święty, potrafi zrezygnować ze swojej woli, żeby uszanować wolę Ojca. Potrafi. Już nie zmuszony jak Izaak przez Abrahama, już w pewnym sensie e, jako idealny syn sam składa siebie w ofierze, mówi: Panie Boże, rób ze mną co chcesz. Rób ze mną co chcesz, chociaż nie chcę tego, to ja chcę pełnić Twoją wolę. To też pięknie pokazuje, że to nasze spieranie się z Panem Bogiem, albo ten, ta, ten konflikt mojej woli z tym, co Pan Bóg chce, ono może być bardzo bolesny. Przecież Jezus, Jezus bardzo cierpi już w Ogrójcu. Poci się krwawym potem, no bo, no bo nie chce. Możesz tak bardzo nie chcieć, możesz tak bardzo nie chcieć pełnić woli Bożej, możesz tak nie chcieć Pana Boga słuchać, bo masz swój plan, masz swój pomysł na życie, masz swoją po prostu koncepcję, ale, ale Jezus pokazuje, jest to możliwe. Jest to możliwe, że zrezygnujesz z tego, co chcesz, na rzecz tego, co chce Pan Bóg. I na tym polega głównie kapłaństwo. Jeśli kapłaństwo polega na składaniu ofiar, i to w każdej religiach, to na tym głównie polega kapłaństwo Chrystusowe, że składamy swoją wolę w ofierze na ołtarzu woli Boga. Że tak jak Abraham rezygnujemy z tego, co najdroższe, tak jak psalmista rezygnujemy z wielu rzeczy, czy nie myślimy o tym, że dużo robić to znaczy, to znaczy pełnić wolę Bożą. I tak jak Jezus mamy świadomość, że to, to, to nas może bardzo boleć, ale składamy to na ołtarzu woli Bożej, bo wiemy, że najważniejsze jest to, co Pan Bóg chce. Najważniejsza jest Jego wola. Jeżeli będziemy pełnić Jego wolę, jeżeli będziemy Go słuchać, jeżeli będziemy potrafić zrezygnować z tego, co my chcemy, na rzecz tego, co chce Pan Bóg, to nie tylko będziemy kapłanami, nie tylko będziemy Chrystusowi, ale naprawdę będziemy ludźmi, w pełni żyjącymi, wolnymi ludźmi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.